Czy w bliźniaku można poczuć się jak w domu wolno stojącym? Mieszkanie w zabudowie bliźniaczej to pewne korzyści związane z tym, że z lokatorami z drugiej połowy możemy współdzielić koszty budowy inwestycji. Co więcej, zawsze bezpieczniej jest wyjechać na wakacje, kiedy wiemy, że ktoś pilnuje naszego mienia pod naszą nieobecność. Ale z drugiej strony mieszkanie w takim miejscu to też pewne uciążliwości związane z tym, że każdy na swojej posesji i w swoim domu chce czuć się komfortowo i intymnie.
W pierwszej kolejności zadałem sobie pytanie, jakie te uciążliwości są i od razu wybrałem akustykę i widoki e, sąsiedzkie. Dlatego postawiliśmy granicę, mocną granicę akustyczną pomiędzy nami. Jest to mur z izolacją akustyczną. E, no a widoki ograniczyliśmy do minimum. Widzimy się tylko przy wejściu, a tak to jesteśmy rozstawieni po różnych stronach e, działki.
Od razu po wejściu znajdujemy się w łączniku, który jest spoiwem dwóch brył domu, a w tej strefie wejściowej mamy obszerną garderobę i łazienkę z kabiną prysznicową. Przechodzimy do strefy dziennej, dużej, otwartej przestrzeni, która łączy cztery strefy. Jadalni, salonu, gabinetu oraz kuchni. Mamy tutaj różne materiały wykończeniowe na ścianach, jak chociażby oryginalna cegła, z której zbudowano ścianę nośną, deski umieszczone za telewizorem, ale przede wszystkim naturę za tym obfitym przeszkleniem. Choć to wnętrze jest bardzo przytulne i ciepłe, to nie zabrakło tu pewnych elementów charakterystycznych dla wykończenia loftowego, jak betonowy strop, oświetlenie szynowe, czy chociażby ta oto klatka schodowa.
Kuchnia. Serce tego domu, które karmi jego mieszkańców. Centralnie została tutaj umieszczona wyspa, przy której można wygodnie przysiąść, ale też obejście tej wyspy jest dość obszerne, a więc kilka osób spokojnie będzie tutaj przebywać. W tym pomieszczeniu dość minimalistycznie zaprojektowanym pierwsze skrzypce grają dwa kolory. Czarny i biały, a za tą ścianą, de facto szafką, znalazło się kolejne pomieszczenie, czyli ukryta spiżarnia. Nieco estetyczny projekt tego wnętrza i wyposażenie pozwoliło najciekawszej rzeczy wybić się na pierwszy plan, czyli tej witrynce zabytkowej, sprowadzonej specjalnie z Toskanii. Wszystkie pomieszczenia tej kondygnacji niemal opasają klatkę schodową, stanowiącą kręgosłup tego domu. Stąd możemy przejść na dół do garażu albo wejść na piętro. Nad klatką schodową umieszczono okno połaciowe, które doskonale doświetla całą tę przestrzeń, a tutaj też ciekawa podpowiedź na barierę ochronną, czyli taki oto betonowy blok z doniczką ze sklejki. Na piętrze mamy cztery pomieszczenia. Największe z nich to sypialnia właścicieli z prywatną garderobą. Wracam na korytarz, aby pokazać Wam świetne rozwiązanie. Jako że pralnia w tym domu umieszczona jest na poziomie minus jeden, to tutaj znajduje się syp. Niewygodne byłoby chodzenie z wielkim koszem brudnych ubrań po schodach aż przez dwie kondygnacje, więc po prostu można wrzucić je tutaj i od razu lądują obok pralki. A za tymi drzwiami łazienka dość obszerna, z wanną umieszczoną w rogu i przede wszystkim dużą, pojemną komodą zbudowaną ze sklejki i bardzo ładnie wybarwioną. Ostatnie dwa pomieszczenia w tym domu to pokoje latorośli, które są swoim lustrzanym odbiciem i mają także wyjście na balkon, który je poniekąd ze sobą łączy. Ale zwróćcie uwagę, że choć jesteśmy na poddaszu i w pokoju dziecka, to jest tu całkiem przestronnie, a to z pewnością również dzięki ścianie kolankowej, która jest dość wysoko, a więc wykorzystanie tej przestrzeni jest bardzo efektywne.
Wymiary mojego domu to jest około osiem na jedenaście metrów, siedem i pół metra wysokości nad poziom terenu. Razem z piwnicą jest to dwieście pięćdziesiąt metrów powierzchni użytkowej wewnętrznej. Dom sąsiedni jest podobny, ale nie identyczny, jest o metr dłuższy, a wysokość ma taką samą.
Osoby, które decydują się zamieszkać w bliźniaku, zazwyczaj liczą na to, że sąsiedzi za ścianą będą sympatycznymi ludźmi. Hubert jednak do tej kwestii sąsiedzkiej podszedł na swój sposób.
Poszukaliśmy sąsiedztwa wśród znajomych i znajomych znajomych w pierwszej kolejności. Wiedzieliśmy, że to się uda, bo działka i projekt są atrakcyjne. No i udało się. W szkole naszych dzieci znalazło się małżeństwo, które idealnie pasowało do naszego planu budowy. No i też stylistycznie się zgraliśmy. Dzięki temu sprzedaliśmy pół nieruchomości i sfinansowaliśmy sobie budowę domu.
Nasz bohater, zanim kupił tę posesję, oglądał ją od kilku lat i zastanawiał się, jak zbudować tutaj dom dla swojej rodziny. A nie było to najprostsze zadanie, bo prawo zobligowało go do tego, aby od tego potoku odsunąć się na dziesięć metrów, od drogi na osiem, od sąsiada na cztery. A co więcej, na kierunku południowo-wschodnim jest ściana lasu, czyli Trójmiejski Park Krajobrazowy.
W pierwszej kolejności trzeba sprawdzić warunki zabudowy i zobaczyć ograniczenia, jakie nieruchomość stawia. A druga rzecz to jest porównać te warunki zabudowy z programem funkcjonalnym inwestycji, którą się na tej działce chce postawić. W naszym przypadku <laughs> nasze potrzeby nie mieściły się na, na, na tej działce, dlatego zdecydowaliśmy się zejść pod ziemię. Wybudowaliśmy w piwnicy garaż, rowerownię, pralnię, maszynownię, piwnicę. Jest tam dodatkowych sto metrów, które nie wchodzi w, w ograniczenia działki wynikające z warunków zabudowy.
Bryły tych domów są nieoczywiste, a tym samym bardzo ciekawe. Dość powiedzieć, że to bliźniaki, które nie są identyczne względem siebie. Dwie ściany elewacji schodzą się ku sobie, ostatecznie nie łącząc. Przeszklone narożniki to nieoczywiste i nie najtańsze rozwiązanie, które daje niesamowite wrażenia, kiedy przebywamy wewnątrz, ale mi najbardziej podoba się elewacja, materiał tam użyty i schemat jego ułożenia.
Elewacja bardzo ważny element budynku. Dla mnie bardzo ważny i istotny, nie tylko ze względu na izolację termiczną, akustyczną, ale również ten wygląd budynku jest, jest bardzo ważny. Forma budynku nie jest m-, mocno skomplikowana, są dwie, dwa domy połączone łącznikiem. Stąd, y, wybraliśmy materiał, który tą prostą formę ubierze w delikatny, ładny wygląd i zdecydowaliśmy się na cegłę naturalną, naturalny materiał, który występuje tu od, od dawna, który jest ponadczasowy i bardzo wdzięczny do stosowania na, na, na elewacjach.
Próżno szukać tego domu w katalogu gotowych projektów, bo to projekt indywidualny. Dzięki temu Hubert mógł wykorzystać każdy aspekt tej posesji i zmaksymalizować jej potencjał. Odpowiedzmy sobie wobec tego na pytanie, ile kosztuje taki dom?
Budowę rozpoczęliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Budowa trwała rok. E, stan deweloperski kosztował nas milion sto tysięcy złotych za naszą część.
Tak piękne działki w niemal idyllicznych okolicznościach przyrody to rzeczywiście wielka rzadkość. Tym większe słowa uznania należą się Hubertowi, że potrafił tutaj zbudować piękne domy, które wpisują się w charakter okolicy.